Jak wypełnić elektronicznie pełnomocnictwo UPL-1? W tym filmie pokażemy, jak wypełnić elektronicznie pełnomocnictwo UPL-1. Pełnomocnictwo pozwala osobie upoważnionej na elektroniczne podpisanie i wysłanie w imieniu podatnika deklaracji. Po zalogowaniu się do e-Urzędu Skarbowego z menu po lewej stronie wybierz sekcję Dokumenty, a następnie złóż dokument. Z listy dokumentów wybierz pełnomocnictwo UPL-1. Sprawdź dane identyfikacyjne i adresowe. W kolejnym kroku wpisz dane pełnomocnika, numer PESEL, imię, nazwisko oraz adres. Uzupełnij okres obowiązywania pełnomocnictwa. Pamiętaj, aby dniem obowiązywania pełnomocnictwa był kolejny dzień roboczy. Sprawdź wprowadzone dane, a następnie kliknij Akceptuj i wyślij upoważnienie do Urzędu Skarbowego. Znajdź nas na zlećksięgowość.pl i umów się na spotkanie.